W ogóle dzień wczorajszy przywitał się z moim komputerem pierwszym blue screenem, jaki dostałem, ale to chyba normalne, bo no na poprzednim komputerze, jak go miałem od nowości, też blue screena dostałem. Też był świeżutki.
Witeczku.
Też mówiłem, że na ryby idę. Cały sprzęt wziąłem ze sobą, wędkę, przynęty, boksy z przynętami, wszystko. Cały Majdan. No i już wychodzimy, już jesteśmy spakowani w aucie. No i patrzę na tą wędkę, no ona kołowrotka nie ma. Odpiąłem kołowrotek przed wyjazdem i położyłem na półce i nie wziąłem go. Jest problem i no jednak nie pojedziemy.
Sumie to nie mówiłeś, jak się z teściami dogadujesz.
Zawracałeś, jak się nie zmieniło, szedłeś dalej.
Dużo pytali N P gdzie pracujesz, jak im wytłumaczyłeś, że zarabiasz na życie, mówiąc ludziom, że kupiłeś kilogram gliny za pięćset złotych, po czym oni wysyłają płatne wiadomości, w których się z ciebie śmieją.
<laughs> e, e, słuchaj. Witam serdecznie po roku przerwy. Coś mi się z przeglądarką dzieje. Dzień dobry, dzień dobry, stęskniłem się nawet. Trochę nie było. Kurwa. Kurza twarz, podczas wyświetlania strony wystąpił błąd. Kod błędu, status access violation. I tak się dzieje co trzy minuty mniej więcej. Na offstreamie to samo. Trzeba przeglądarkę będzie zmienić. Kurza twarz, no tak mówią. Nie wiem, czy to wina Evila, nie wydaje mi się. Coś, e, coś się spieprzyło z tą przeglądarką, bo wcześniej na poprzednim kompie było podobnie, tylko rzadko. A teraz coś częściej. Jak miska? Cześć mini. E, miska tak, że wyjeżdżałem i nie wylałem wody z niej. Wróciłem i się takie dziwne unosi na powierzchni. Póki co tak. Muszę ją wylać, bo po wróceniu też jeszcze tego nie wylałem, ale niebawem. Cywilizacja? Kurczę, no chyba niekoniecznie dnia dzisiejszego, wydaje mi się. Ale powinny zostać powoli zrobione przygotowania pod, no pod Elden Ringa, tylko zastanawiam się, ile mi właśnie zajmie dojście, zrobienie postaci, żeby była gotowa pod D L C. I wystarczająco wcześnie trzeba zacząć, żeby się wyrobić. dwudziestego pierwszego wychodzi, siedem dni na spokojnie, myślę. Z tydzień przed dwudziestym pierwszym, czyli gdzieś czternastego. siedem dni? No myślę, że z siedem dni na spokojnie. Da radę raczej. Kurde, coś czuję, że z gardłem, tak jakby mi coś się działo na krtani i taki, nie wiem, nie mogę się pozbyć. Ślimak? Nie, nie wiem, coś tam czuję, że jest, ale nie wiem co. Trzy, nie będzie trzech streamów siedem dni. Będzie tak, czternasty, no może z pięć będzie. No to powinno wystarczyć. Największym, najcięższym bossem będzie Malenia. Zobaczymy, ile z, <laughs> ile z Malenią zejdzie. Potrzebujesz osiemdziesiąt godzin? Nie potrzebuję osiemdziesięciu godzin. Elden Ring, how long to beat? sześćdziesiąt godzin niby. No nie, to może troszkę wcześniej niż tydzień przed. Bo to by znaczyło, że dzień w dzień musiałby być stream prawie po dziewięć godzin z samego Eldena, a to wiadomo, jak to wygląda często. No to może tak z półtorej tygodnia, o, z półtorej. Chociaż jak ja przeszłem tą Malenię wcześniej, szybko, a teraz ponoć jest jeszcze prostsza, no to no zależy jak z bossami będzie szło, obstawiam. Na rybach standardowo byłem, jak byłem u teściów, no i złowiłem gówno, a prawie podwozie auta uszkodziliśmy, bo po takich wertepach jeździliśmy, ale jedno branie było, kleń już był przy brzegu, ale nie wyciągnąłem.
Boże Boże Witeczku, Każdego dnia opłakiwaliśmy twoją nieobecność, spędzając czas upośledzonym synem Overpoła czy gdaczącym Kubonem.
Cześć, Shadow.
W imieniu wszystkich poza Skwarsonem chciałbym ci powiedzieć, że serca nam się niezmiernie radują.
<laughs> Słuchaj, dużo masz alternatyw, także myślę, że nie było najgorzej.
Kochany trzy.
A co z Demonikiem? Bo coś mi pisali, że Demonik się rozchorował. Włosy go bolą. A włosy potrafią boleć. Pamiętam jak, co to była? To była albo ta angina z wysoką gorączką, albo COVID. To tak mnie napierdalały włosy, że szok. W sensie czułem na, no przy cebulkach ból włosów czułem. Tak jakby cebulki mnie bolały. Ale to wydaje mi się, że to od, od wysokiej gorączki, bo coś takiego się pojawia czasami. Mam włosy. E, ile w kasynku przejebałem z chłopakami? Tyle, na ile sobie mogłem pozwolić, żeby mnie to nie zabolało. Taką odpowiedź niekonkretną <laughs> udzielę. Nie przegrałem sto tysięcy. Popierdoliło mnie. Aż tak przynajmniej. Twój pierwszy run w Eldenie trwał czternaście streamów. No bo się rozkoszowałem grą. Coś miałem sprawdzić, ale nie pamiętam co. Co miałem? Kurde, coś miałem sprawdzić. Ktoś coś... Leki na pamięć nie biorę, bo chyba mnie łeb od nich boli. Tak, zauważyłem taką zależność, że jak wezmę Mindlaba, to potem mnie boli głowa. Więc nie biorę. Jakie zmiany? Co to jest? Jetka? Phoenix? Reina, gdzie? <laughs> Co to jest? Nie wiem, o które zmiany ci chodzi dokładnie.
Sneak J B A C B R U S A Sneak J B A C B R U S A Sneak J B A Sneak J B A C B R U S A Sneak J B A C B R U S J B A C B R U S A Sneak.
Nie wiem, co ty do mnie gada. Aha, dobra. A coś się stało podczas mojej nieobecności, że jakaś nienawiść do Bruce'a jest, czy co? Bo widziałem już na starcie, że ludzie coś pisali. Co to Popo groni Gucia przed strażą rybacką i zaprasza na wspólne łowienie. Straż rybacka mnie nie dorwała. Musiałem kupić zezwolenie dniówkę, bo to jest inny okręg. sto złotych za dzień sobie żądali. Poszedłem, zapłaciłem, nie złowiłem nic. Biorą pieniądze, nie wpuszczają ryb i zaraz nikt płacić nie będzie.
No to po...
Tak się to skończy. Co to jest? Wypadek na waleta?
Z domu nie wychodzi?
<laughs> Co to jest?
Nie, no to Gucio chyba łowi se ryby.
No, czasami mi się zdarzy wyjść.
Zaproszenia nie dostał? No ja wiem, że jest, jest pewnie trochę aspołeczny, nie? Takie wyjścia do...
No, nawet bardzo.
No nie, no może się źle czuć faktycznie, ale to nie ma co na siłę. Zapytać można.
Generalnie to...
Bez karty łowi? Powiem, że to mój ziomek, ja mam kartę, zobacz.
Ja mam kartę! O, tylko troszkę inną chyba mam.
O, widzisz, kurwa?
Ja mam taką zlaminowaną.
Patrz.
Nie masz?
Kurwa?
Mam. Też mam kartę. Zdawałem egzamin ciężki. Pokaż? Nie pokażę, bo tam jakieś dane, numerki są, nie wiem, co można pokazać, co można, czego nie można. Czy będzie to grane z... A właśnie, Chained Together. A może, można by zagrać w sumie. Jakby Delord miał ochotę, możemy zagrać. To wygląda na nawet fan grę. Związanie razem łańcuchami i chodzisz se, przechodzisz etapy. Wygląda spoko. No zamysł wygląda zajebiście. Tylko kurde, coś za prosto to wygląda, bo ja myślałem, że to, jak wcześniej to oglądałem, że jak jedna osoba spadnie, to ciągnie drugą i jest G G. A tu jak jedna osoba spadnie, to według trailera możesz ją wciągnąć, o to. Ja myślałem, że to od razu sabotaż, a to czteroosobowe może być nawet. O kury. Co u Rycha? A dobrze u Rycha. Rychu był z panią nianią na czas naszej nieobecności i chyba ją polubił. No, ale pani już nie ma i znowu musi się męczyć z nami. V I P Lewi. Tylko nie wiem, czy są miejsca w sumie na to. Wydaje mi się, że trzeba będzie komuś zabrać V I P-a. Nie można dodać V I P-a. Zajrzyj, bla bla bla. Za dużo V I P-ów. Tylko komu? Myszard Gustavo na dzienie... Na dzienie? Mamonowi zabierz i tak ma bana. A no racja, w sumie Mamon ma dalej V I P-a? Ty, no ma, a na banie jest.
Rekompensaty będzie cały czerwiec ze M B K.
Ym, znaczy się, tak patrząc w otwarte karty, to wyjazd trwał sam w sobie ym, trzy cztery dni. <laughs> No, trzy cztery dni trwał wyjazd.
Tuba i przepraszam, że tylko dziesięć złotych.
Ale jakoś tak się kurwa to tu siadłem, tu jakiś coś, no nie wiem, no tak jakoś się przeciągnęło trochę. Tu na ryby pojechałem i tak wyszło. Tu jednego dnia był lekarz, kurde, te wizyty na to A D H D chodzę, chyba cztery wizyty łącznie są. No, przyszedłem, żeby zdiagnozowali mi A D H D, bo mam spore podejrzenia, nie że ruchowe jakieś macham rękami i tak dalej, tylko, tylko że we łbie mam Meksyk i się myśli rozpierdalają jedna o drugą, jest ich mnóstwo, ciężko ze skupieniem i tak dalej. No, no to przyszedłem z podejrzeniem A D H D, a wyszedłem, no jeszcze nie ma takiej finalnej diagnozy, ale no osoba, która to stwierdza, to między innymi poza A D H D wykryła tam ze społecznymi rzeczami trochę problem, ale to powiem już finalnie po tych, jak już diagnozę wydać. Mówili, że przejebałeś sto ka w kasynie i kasie w kasynie. Nieprawda, nieprawda, nie przejebałem <laughs> kasi w kasynie. Nie stawiałbym żywych ludzi na kolor. Gościu, patrz na to, będziesz grał praktycznie tyle samo, bo tym razem nie skipujemy bossów. Ale nie skipowałem bossów. Zrobiłem każdego bossa, jakiego mogłem zrobić. Przynajmniej widzowie by mi inaczej nie... O cholera jasna. sto jedenaście godzin. I średnio na streama jednego grałem pięć i pół godziny. To można wyliczyć chyba ilość streamów. A dobra, tu mam ile. O ja pierdolę. To by wypadało zacząć szczerze niebawem tego Elden Ringa. Tak sobie myślę. To to nie tydzień przed, bo tydzień przed to się nie wyrobię. Dzisiaj nie, dzisiaj nie, ale tak... E, no nie wiem. Jutro, pojutrze bym zaczął? E, teraz masz kutasie grać. No zagram, <laughs> ale, ale nie teraz. Pewnie zagram jutro albo pojutrze zacznę. Obstawiam. <laughs> W ogóle, kurde! W Metina się wciągnąłem. Jakiś nowy serwer Metina powstał i już mnie naciągnęli na item shop. Patrzę prawy górny, a tam koło losu. <laughs> Jak w tym, jak w Margonem.
Chcesz plus dziewięć na alunce?
Nie, nie, ja sobie solo gram, bez wspomagania. Chyba że z item shopa, <laughs> no to tak. Nie, może sześć, może siedem, nie, sześć, sześć może.
Witam, tu admin Aluny, możesz mi podrzucić nick gdzieś na D C, a ci nadam smki na kręcenie kołem.
I poważnie? A masz jakieś potwierdzenie, że adminem jesteś? No ja lubię kręcić, bym pokręcił coś akurat. To chwila, to zobaczymy, czy prawda. Nick mam Turbo Rat. Taki mam nick. Wojem Body, gram mam sto dwadzieścia. Wojem Body. <laughs> S M E-ki testowo nadane na kręcenie kółeczkiem. Chwila, sprawdzę, czy są. Koło losu. Ty, o kurwa. <laughs> A ja wpłacałem i dotowałem. A tu dostałem więcej niż wpłaciłem kiedykolwiek. Jasny gwint, dzięki. <laughs> Sobie pokręcę poza streamem. Dzięki, dzięki. dwadzieścia trzy tysiące smoczych monet dostałem. O jasny gwint, to sobie pokręcę. A ile wpłaciłem? sto pięćdziesiąt wpłaciłem, coś takiego, bo mnie podkusiło. O, tu nie byłem jeszcze chyba też, nie kojarzę tych twarzy. Kojarzę te posągi ze slotów głównie. Nie mogę się doczekać, aż przekręcę tych dwadzieścia trzy tysiące smoczych monet. Może wypadnie jakiś skinek do broni. One są najdroższe chyba. Gram w to, a już myślę, żeby zakręcić. <laughs> Chryste Panie. Dobra, wydaje mi się, że fajne to jest dosyć, ale może koło losu. A jeszcze mi <laughs> doładował. Jeszcze więcej mi doładował. Zamiast grać będę siedział i kręcił. Kurwa no! Pięć razy. Jeden. O!
Kurde, no znowu to samo, jeden za tym. Dobra, wyłączam, przekręcę poza streamem, albo jeszcze z dwa razy. O, no i, no i znowu.
Dałem ci zapro na D C, jakbyś coś potrzebował, to daj znać.
Dzięki. Jest w porządku, dziękuję bardzo. Dobra, jeszcze z... A, z dwa razy tu. No i znowu. A jedno, jakiegoś pierścienia. Stream z czarnego ekranu i coś losowałem, ale nie siadło nic. A bo czekaj, Sonika <laughs> jeszcze dodam do znajomych. O, Sonic, o, akceptowałem. No i klasa, <laughs> zaraz, zaraz jestem. A już nie będę żebrał o nic, spokojnie. Kurde, myślę o tym kole fortuny cały czas. Bonus, błagam. Kur... No. Ja pierdolę, no. Dobry mnożnik, dwa tysiące. Nie! Ale jest budżet na kręcenie, dobrze. Co to za miks w tle leci? Miks do gry w pokera, asy same wchodzą w rękawy. Proszę! Nie ma nic. Już mam niedobór Gandalfów bonusowych. Muszę dostać bonus. O, kurwa! Czemu mnie to tak ekscytuje? Może to wirtualne kredyty? <laughs> Nie wiem. Jezus. Kurde, muszę do fryzjera iść, bo jak małpa zaczynam wyglądać. Witam, cześć. Witam po przerwie. Zrobili ci zdjęcie, przetarłeś podwozie. No właśnie taki problem z tym autem jest, że se pojedziesz na ryby, spotkasz coś takiego i co?
Typie, to że jesteś auty.
Ogarnijcie sytuację, wracam sobie elegancko z jeziorka, jakiś Krakus wjebał się Teslą w błoto.
A kolorowych ludzi byś stawiał na kasynie?
<laughs> No nie wiem, no. To jest problematyczne jechać na ryby właśnie. Najlepiej to jakiś czołg wziąć. W sensie coś z wysokim podwoziem. To nie byłem ja, nie mam takiego auta. Dziś zagram Syf, jutro pewnie też Syf i pojutrze odpalam Elden Ringa jako dłuższą grę, bo to będzie przygotowanie do D L C. Fishing Planet?
Bez kitu.
Oj, nie wiem, czy ludzie byliby zadowoleni, jakbym zagrał Fishing Planet po przerwie.
Kto od Gucia pisze Gucci, to od kasy pisze.
Nie wydaje mi się.
Może jakieś sudoku na rozgrzewkę mózgu.
Co na rozgrzewkę mózgu? Jeszcze raz. Sudoku? A w sumie dawno nie robiłem sudoku, bym, mógłbym sobie zrobić. Tylko już nie pamiętam, jak się to robiło. To chyba nie mogło być w kwadracie żadnej tej samej liczby i w poziomie, i w pionie, i po przekątnej? Czy po przekątnej nie? Sudoku? A jakąś prostą wersję można by rozwiązać. Sudoku online. Może wpiszę easy na start, na rozgrzanie głowy. O, ty, a chwilka, ja miałem sudoku na Steamie w zasadzie. To chyba tak lepiej będzie. Jedno sudoku szybkie zrobię. Classic sudoku jest. W ogóle dzień wczorajszy przywitał się z moim komputerem pierwszym blue screenem, jaki dostałem. Ale to chyba normalne, bo no na poprzednim komputerze, jak go miałem od nowości, też blue screena dostałem. Też był świeżutki.
Witeczku.
Play. Puzzle jeden. Jedno proste sudoku. Classic sudoku, every row, column and box must contain the numbers od jeden do dziewięciu, bez zera. O kur... Nie wiem, czy mi się jednak to chce robić, jak popatrzyłem na tą planszę, przyznam.
Gucio wiesz mi i nie trzeba na
Odechciało mi się jakoś. pięć tu nie może być, sześć, sześć może, siedem nie może, osiem może, dziewięć nie może, czyli albo sześć, albo osiem. No to mi nie za wiele to mówi w takim razie. Dobra, tu, o, tutaj. Nie, tu, tak, tutaj. Dwa nie może, trzy nie może, cztery może, pięć nie może, sześć nie może, siedem nie może, osiem nie może, dziewięć może. Ja pier... Czas mi leci, chwila. O, tutaj! Chyba, a nie, bo tu osiem nie ma. Ja pierdolę. Tutaj.
Nie, tu nie. Jak wpiszę pierwszy numerek, to już będzie prościej, chyba.
Witam, z tej strony komisarz Komendy Głównej Policji w Katowicach Kamil Donosik.
Witam.
Informuję pana, że zapomniał pan swojego
<laughs> Dobra, gościu, nie proszę o spokój. Chcę się skupić na tym, sekundę. Jeden rozwiążę i idę. Ehm, tam, gdzie jest najwięcej danych, tym jest najwięcej. Musi być jedna tylko możliwość. Dwa tu może być, pięć może, no to już odpada. Dobra, tutaj siedem może, osiem może, no to już chuj, dwie możliwości. Jak ty to rozwiązujesz?
Hedonista, Królewicz, Pasożyt, Oskalec, Nierób, Truten, Wałko.
Próbuję znaleźć losowe pole, <laughs> gdzie yy, jedna liczba tylko pasuje. To to odpada. Kurwa, żeby... Chwila, nie no, rozwiążę to, tylko troszkę zajmie. Myślałem, że szybciej będzie. Pewnie są jakieś metody rozwiązywania sudoku, a ja ich nie znam, tylko tak o. Tam, gdzie popatrzę. Z logiki to jest tak, tam, gdzie jest dużo danych, tam próbujesz dopasować daną liczbę, pojedynczą. Tam, gdzie jest wiele danych, jest największa szansa, że tylko jedna liczba pasuje. No to to odpada. sześć nie może, siedem nie może, no ale osiem może. Kurwa, trudne, no trudne jest. A to jest proste na jedną gwiazdkę. Dobra, tu od góry zacznę. Jeden może, dwa może. Dobra, nie rozwiążę tego chyba. To ja gram, chcę zrobić jedno sudoku. Nie no, rozwiążę to. Rozwiążę to, tylko... No nie, wszędzie dwie pasują.
Gra ma super oceny i
Chwila, bo... Czekaj. Tu zrobimy tak. siedem może być. O kurwa, to pasuje siedem, osiem i dziewięć. To nie, trzeba znaleźć pole, gdzie pasują dwa. Użyj S i D, to sobie rozpisuj, gdzie co może być. Co to jest? No jakieś głupoty. Daj spokój.
on nie wie, że może się wylosować plansza nie do zrobienia D K trzy.
Dobra, zrestartujmy to w takim razie. To jest to samo. siedem nie może.
I chuj znowu content na cały stream, T S pupu to ja zaraz wysilę łepety, wierzę w ciebie, dasz radę, bo już mało czasu, tylko jakieś dwanaście godzin streama, nie jestem pewny czy się wyrobimy starty.
Nie będzie całego streamu.
Nie jednak tutaj też nie może i pasuje, tutaj też nie pasuje, widzą ci się skupić, no tu może teraz nie może orany to tutaj też nie może, czekaj czekaj tutaj może?
Dobra, to znajdźmy pole, gdzie tylko dwa mogą pasować. A już takie pola miałem, tylko... A tu jeden nie może, tu dwa nie może, trzy, sześć nie może.
Nie no nie może, na dole może, znowu widzowie nie może jednak nie potrafi.
<laughs> Bo mi spierdalasz głowę. siedem, siedem może, osiem może, dziewięć może. Tu pasują trzy, więc źle jest. Tutaj może. O, tu ósemka chyba tylko. Jest! O, tak? osiem. trzy nie może, cztery nie może, pięć, no i pięć może być. Ja pierdolę. pięć albo osiem. Dobra, załóżmy, że tu jest pięć. Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Czemu to podświetla na czerwono? Bo jest źle. A to chuja nie zabawa, coś takiego. Pokazuje mi od razu, co jest dobrą opcją. To wyłączam to w takim razie.
Jestem adminem Mysumer, jakieś przerdzewiałe felgi, pozdro.
Ja chciałem po swojemu, a ten mi błąd pokazuje. Chyba że da się gdzieś w opcjach da wyłączyć. Nie no, nie podoba mi się coś takiego. Chciałem sam, a mi pokazali, że to błąd jest. Enzo sto osiemdziesiąt siedem.
Where is my husband? My husband is downstairs.
Kurwa. No nie wiem, no. Ale chyba ona nic złego nie robi, tylko dała mu pić i... <laughs> no i tańczy se czy coś.
Robercik odpoczywa.
No nic no. Oj, coś przechwycić nie chcę. A! Kurwa, bo ja nie odpaliłem gry, tylko trailer jest włączony. O kurwa! O kurw.
Sprawa wagi entropijskiej police patrz idolu jakie watch dojebałem.
Widziałem! Widziałem, kur... Widziałem na forum i widziałem, że to jest Polak. Nie wiedziałem, że ty ze streama jesteś. Widziałem. Gratuluję ci bardzo. To jest wyższa A T H niż ja kiedykolwiek trafiłem. To jest dwukrotnie. Cieszę się, że ci siadło jeszcze Polakowi. Polakowi to w ogóle super? No tak, no. Ja się cieszę. A T H to skrót od All Time High, czyli jedno z największych złóż w grze, jakie zostały przez całą historię gry znalezione. Ty, a to masz jeden post na forum i dołączyłeś w dwudziestym trzecim roku, kurwa. Rok temu i trafiłeś, popierdolone to jest. Rok grał tylko. Ludzie grają dziesiątki lat i nie trafiają czegoś takiego. osiemdziesiąt siedem tysięcy P E D, Zorn Star Ore. Chore. Dwa lata w sumie grasz? No to powiem ci i tak, to jest jak na to, co trafiłeś, to cieszę się, że ci siadło. Bo możesz grać całe życie w tą grę i nie trafić czegoś takiego. Jasny gwint. Dobra, wydaje mi się, że fajne to jest dosyć, ale może, może jakoś następnym razem, jak będzie okazja, się dokończy to. O! Ja nie wyłączałem tego. Dokładnie po tych słowach skraszowało. Ja nie wyłączałem. Podziękuj za suba, a to muszę podziękować, bo ominąłem. Dzięki Raven, Wróbel, Freshing, Shearer, Evomine, Sfed... Oj, masz nick do zmiany. Masz nick do zmiany. Nie powiedziałem, nie powiedziałem. Brakło literki. Kurde, na dietkę znowu przechodzę. Nie było mnie ile? Kilka dni byłem na wyjeździe, kilka dni sobie pofolgowałem, dwa kilogramy przytyłem. Ważyłem osiemdziesiąt, ważę osiemdziesiąt dwa i pół. I to nie jest tak, że to zaraz zniknie, czy coś się tam wypełniło, bo to jest stała waga codzienna ostatnio. osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów case opening będzie robił Train na Twitchu jutro. <laughs> Jezus. Chłop prawie czterysta tysięcy złotych robi na opening. Jasny gwint, piękna sprawa. Ale pamiętam, że Crane ustawił kiedyś tytuł streama, coś tam, coś tam, że uzależniony od hazardu i że jak spadnie poniżej nie sześciu, nie siedmiu, ośmiu numerków na koncie bankowym, to przestaje <laughs> z hazardem. Także chyba budżet ma generalnie. I to jeszcze w dolarkach. A właśnie, żeby nie było, bo potem będą mówili i zarzucali. Wysłałem donate twórcy od U F O. Nie mam dowodu, znaczy miałbym, bo mam na PayPalu przelew, ale na słowo możecie mi wierzyć.
Jakim niby kur... cudem miałeś dwa tysiące kalorii nadwyżki na dzień, że przytyłeś dwa kilo w tydzień? Piłeś olej? A może jakaś chrupiąca?
Już ci mówię, co robiłem. To tak, grill był, żarłem tłusto, karkówki, kiełbasy, kaszanki. No, tak z dwa piwka dziennie piłem chyba pod wieczór przez trzy dni. Ciast było tyle, że żarłem do momentu, aż nie poczułem tu jedzenia, bo było tak dobre i nie mogłem się powstrzymać. No, generalnie się przeżarłem i ledwo chodziłem. Dlatego teraz muszę w drugą stronę pojechać. Też mówiłem, że na ryby idę. Cały sprzęt wziąłem ze sobą. Wędkę, przynęty, boksy z przynętami, wszystko. Cały Majdan. No i już wychodzimy, już jesteśmy spakowani w aucie. No i patrz na tą wędkę. No ona kołowrotka nie ma. Odpiąłem kołowrotek przed wyjazdem i położyłem na półce i nie wziąłem go. I wstyd jak skurwesyn się przyznać teściowi, że <laughs> jest problem i no jednak nie pojedziemy. Dlatego po cichaczu do sklepu wędkarskiego i kupiłem drugi kołowrotek. To będzie do kolejnej wędki. Będą dwa spinningi, chociaż tyle. Za ile? Ten kołowrotek Mam, y, to jest Shimano Ultegra chyba. On kosztuje, no z czterysta kosztuje, ale to będę miał do drugiej wędki, bo i tak miał być jeszcze jeden spinning. No czterysta, trochę kosztuje. No ale jak często zmieniasz kołowrotek? No nie wiem, kupujesz taki kołowrotek i masz go na lata. Chyba że zapomnisz na wyjazd.
W sumie to nie mówiłeś, jak się z teściami dogadujesz.
Zawracałeś, jak się nie zmieniło, szedłeś dalej.
Dużo pytali N P gdzie pracujesz, jak im wytłumaczyłeś, że zarabiasz na życie mówiąc ludziom, że kupiłeś kilogram gliny za pięćset złotych, po czym oni wysyłają płatne wiadomości, w których się z ciebie śmieją.
<laughs> Yy, yy, słuchaj, no nie było w sumie zbyt dużo rozmowy o tym. Czy oni wiedzą, czym się zajmuję, tak plus minus, że streamuję, ale jakoś tak rozkopywania nie było. Znaczy takich szczegółowych pytań. Eldenik? Spokojnie będzie Elden. Zaczynamy Eldena niebawem, na dniach najprawdopodobniej, bo będzie trzeba się wyrobić. Ostatnim razem Elden zajął ponoć dwadzieścia streamów. Trzeba zacząć odpowiednio wcześnie przed D L C. Czy wrócę kiedyś do tej gry? Co to za gra? Baroni. A ja grałem w to? A grałem chyba w to. Dziwna gra to była. Wiem, że nocą kiedyś tę grę odpaliłem. Dziwna bardzo to gra była. Nie do końca rozumiałem to, co tam się rozchodzi. Jakieś dungeony, znajdywałeś przedmioty, jakieś dziwne, nie, dziwne to było. First person roguelike dwa tysiące piętnasty. Jakieś klasy się wybierało, bronie były, poukrywane skrzynki, bossowie, pikseloza? Trochę tak, ale w sumie grafika coraz rzadziej określa grę. Fajne, może zagramy kiedyś. Ale piękne, kur... Jezus Maria, przepiękne to zdjęcie jest. Nic na nim nie ma? Ty nie dostrzegasz. Widzisz, ale nie... Jakoś tam się to gadało. Piękne jest. Piękne to zdjęcie jest.
Witek, a kiedy icytower i atak na rekord Polski? Pychy.
Dobry byłem w I C Towera za dzieciaka. Najlepszy w klasie byłem I C Towera. Nie jestem mitomanem. Tylko ty grałeś? Nie. To nie była klasa specjalna. Bardzo fajna to klasa była. <laughs> Witam. A co mam? Miska bobu. Nie jadłem chyba kilka lat bobu. Główienko? Otóż nie tym razem. To nie kleszcze. Osolone jeszcze fajny. Solone kleszcze. <laughs> To nie są kleszcze.
Gucci, polecam ci jeść te kleszczyki bez wyciskania slash obierania ze skórki. Lepsze ze skórką plus darmowy błonnik i witaminki.
A czemu kleszcze wy mówicie na bób? Bo tak wygląda? Jak ci to przypomina kleszcza, powiedz mi. Jak ci to kleszcza przypomina? Tylko musi ostrość złapać. Czemu to jest kleszcz? To nie wygląda jak kleszcz. Imgur? O chuj. Ale pierwszy raz słyszę określenie kleszcz na bób. Kto uwielbia bób, mógłby się nim <laughs> zajadać każdego dnia. O fuj, kurwa. Weź, obrzydlistwo. Kiedy wielki test drogich wód? Już robiłem. Jest gdzieś na YouTubie chyba dodane. O! Ty! Nie tylko się dzieje to na tym. Na Brave'ie. Pa. Każda przeglądarka zaczęła się wysypywać mi. Zobaczymy, jak będzie Valorant po przerwie szedł. Zagram ile, nie wiem, z jedną grę czy coś. Zagrałem sobie jedną grę na off-streamie po powrocie i wjebałem sromotnie. Czy sromotnie to może nie, ale no przegrałem ją. Przemek ma ważne pytanie, a jakie? Bo nie widziałem. Już patrzę. Czemu bank gildii w Albionie został opędzlowany przez oficerów do sucha, po czym wyszli z gildii i zrobili nową? Serio? A pytali kogokolwiek o zdanie w sumie wszystkich? To trochę chujnia. A to klasyka, to się tak często dzieje.
Dobra, nie chce mi się grać tego. Go rankedzik. Zobaczymy, czy jest chęć gry po przerwie. Załóż rękaw, myślisz? A, założę. Czy kupiłem sole gamingowe? Nie, nie. Finalnie nie. Widziałem jej łeb, a myślałem, że ustrzelę.
Best behind.
Good game, sorry.
G G guys, for the game.
A, winek to winek. Plus czternaście. X D. Zobaczmy prezentację serwera. Dobra. Nie ma pay to win, ale możesz dać donację i kupić premium konto, <laughs> dzięki któremu masz zwiększony drop adeny, tam wszystko inne <laughs> zajebiste. Uciekam póki co. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Dobranoc. Pa, pa.